Monty. Och, wracaj, mamo! Kiedy wróci mama, Ralfik?
<laughs> Czekasz na coś specjalnego?
Na magazyn o zwierzętach. Dlaczego jej jeszcze nie ma?
Zawołamy cię, kiedy mama wróci, dobrze? Może pobaw się w ogrodzie.
Dobrze. Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz. Witaj, Monty.
Ojcz, wybacz. O, Wissper, o, musisz mi pomóc.
<laughs> Nie ruszaj się, Monty.
Nie ruszaj i w tym problem. Mam dzisiaj test i na pewno go nie zdam.
Jaki test?
Test strażnika. Chodź ze mną, pokażę ci.
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. <laughs> Strasznie wszyscy biegają, Monty.
Ale spójrz tam!
O, wcale się nie rusza. Czy jest...
Strażnikiem? Tak! I popatrz! Żeby zdać test, nie można się poruszyć, choćby nie wiem co. Ha! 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 Uhu! Ha! Woohoo! Wow!
Jej, ale po co taki test?
Strażnicy pilnują, by nie spotkało nas coś złego.
I żeby inne surykatki mogły się bawić.
Dlatego musimy mieć strażników, <laughs> ale wybieramy najlepszych. A ty masz dzisiaj test, prawda, Monty?
Tak. I tak bardzo chcę go zdać.
Powodzenia! Trzymaj się!
Potrzebuję pomocy, Wissper. Muszę się nauczyć, jak stać bez ruchu.
Wiem, kto nam pomoże. Dan, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż.
Jeden bambus, drugi bambus.
Dan, czy mnie słyszysz?
Hmm? Wissper? Ach! Wissper, ja cię słyszę.
<laughs> Wow! Jest prawdziwy?
<laughs> Monty, pamiętasz Dana? On jest mistrzem w staniu bez ruchu.
O tak.
Jej! Nauczysz mnie, jak to się robi?
Oczywiście. Weź taki głęboki wdech
Weź głęboki wdech.
Poczuj ziemię pod stopami.
Poczuj ziemię pod stopami.
Ha, Berek!
Ha! <laughs>
Monty!
Och, ojcz.
Monty nie umie stać bez ruchu. A to takie proste.
Jak on to robi?
Słucham mojego bambusa.
Ha?
A?
Bambus wydaje wiele różnych dźwięków. Słucham i liczę. Jeden bambus.
Drugi bambus.
Trzeci bambus, czwarty bambus, piąty bambus. Koniec, wygrałem! <laughs> Ojcz, wybacz. Bo ja słuchałem bardzo szybko. Czego jeszcze mogę posłuchać?
Mam tylko ten jeden bambus, niestety.
A może pustyni?
O, to nie potrwa długo, tu jest naprawdę dość cicho. Słuchaj. Jeden piach, drugi piach, trzeci piach, <laughs> czwarty piach, piąty piach.
Berek, Monty!
Monty się nie rusza.
Bardzo dobrze. Dzieje się coś, Monty?
Monty, wszystko dobrze?
Ha? Deszcz idzie!
Surykatki, chowamy się!
Monty, ale nie pada.
Sz, słuchajcie!
Spójrzcie!
Dobra robota, Monty.
Świetnie!
Oto nasz nowy strażnik.
Ha? Więc zdałem?
Najlepszy strażnik, jakiego widziałem.
Jupi! Jestem strażnikiem! <laughs> Dzięki, Wissper! Dzięki, Dan! Bez was by mi się nie udało!
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Wissper, mama jeszcze...
O!
Mamo, masz magazyn ze zwierzętami?
<laughs> Witaj, mamo, miło cię widzieć.
Skąd wiedziałaś, że mama wróciła?
Po prostu posłuchałam bambusa.
Proszę, Wissper, jest o surykatkach.
Dzięki, mamo.
Wissper, widziałaś moją grę wideo? Może zostawiłem ją na sofie.
Sz, sz, sz. Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz.
Trochę ciasno, ale chociaż zimno może być. Witaj, jestem Barry.
Co ty robisz w lodówce, Barry?
Wprowadziłem się. Muszę gdzieś mieszkać, tak? A z nim już nie mogę.
Z kim już nie możesz?
Z tym niby przyjacielem Bertem obiecał mi niespodziankę na Dzień Misia. I zgadnij, co mi podarował.
Co?
Nic! Właśnie! I nie wrócę tam, dopóki mnie nie przeprosi.
Może mogę pomóc? Cofnij się i nie zamykaj oczu. Sz. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. Misiu Bercie?
O, ha, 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 Wissper, pewnie chcesz mi powiedzieć, że Barry'emu jest bardzo przykro.
Nie.
Nie? Po tym, jak przygotowałem mu najwspanialszą niespodziankę na Dzień Misia? Najlepszą dziurę w lodzie, o jakiej można tylko pomarzyć?
Jaką dziurę w lodzie?
Ona zgubiła się. Chyba całkiem zasypał ją śnieg.
Ale czemu mu nie powiedziałeś?
Co? Żeby zepsuć niespodziankę?
Wissper, gdzie jest ta gra? Szukałem wszędzie. Co? Ha?
Hej, Ralph, możesz mi przynieść z lodówki sok, proszę?
Wybacz, tato, ale ktoś już go wypił.
O, Wissper, jak my teraz znajdziemy tę dziurę?
Potrzebujemy pomocy przyjaciół. Otis, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Otis, czy mnie słyszysz?
Au! Wissper, ja cię słyszę!
<laughs>
Zabrałem też Gertie na przejażdżkę.
Witaj, Wissper.
Hej, Wissper, potrzebujesz pomocy?
Polarny miś Bert zrobił dla przyjaciela specjalną dziurę w lodzie.
Oho, ho, ho, ale super!
Tylko zgubił ją. Pomożesz nam jej poszukać?
Co? Przecież to bąkojad. On się nie zna.
Umie latać.
Tak, a z góry wszystko dobrze widać. Hej, tam! Chyba znalazłem! O, spójrzcie no! Jedna piękna dziura w lodzie!
Och, ale to dziura pingwinów.
Ostatni w wodzie jest ogonem turbota.
O, już nigdy jej nie znajdę.
Zawsze możesz zrobić kolejną.
Co? Nie, dzięki. Nadal czuję łapy od skrobania tej poprzedniej. No ale może... O! Ha, ha! Tutaj jest! Ha! To moja dziura! Ha, ha! O, hej, Wissper! Możesz powiedzieć Barry'emu, że znalazłem jego niespodziankę?
<laughs> Oczywiście! Barry, czy mnie słyszysz?
Tak, Wissper, ja cię słyszę!
Barry, tutaj jesteś!
Nie odwrócę się, dopóki nie przeprosi.
Oj, odwróć się!
Nie.
Ale Bert ma niespodziankę!
O, a więc dobrze.
<laughs> Mówiłem, że mam niespodziankę na Dzień Misia. <laughs>
Jej!
O, o.
Ale wspaniała niespodzianka! Nasza własna dziura w lodzie! O, och, Bert, mój przyjacielu!
Ach, to nic takiego.
Nic? Ha! Ja bym jej nie zrobił.
Pewnie, żebyś zrobił.
Nie mógłbym.
O tak mógłbyś?
Nie mógłbym.
Tak, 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 tak.
Ale nie!
O tak mógłbyś?
<laughs> Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już. <laughs>
Nadal nie mogę znaleźć tej gry. Na pewno jej nie widziałaś?
Ralfik, znalazłam!
Cały czas leżała pod twoimi płatkami.
Wybacz, Ralph.
Ha, w porządku.
Mamo, czy widziałaś moje okulary?
Och, Wissper, ty zawsze wszystko gubisz. Teraz nie mam czasu. Gdzie ja położyłam ten bilet?
O!
Sz. Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz. Kim jesteś?
Jestem Fern, arktyczna lisica. I zgubiłam stado.
Stado?
Moją rodzinę. Będą się bardzo martwić i boję się, że ich nie odnajdę.
O nie! Poszukajmy ich razem.
Czy to ci się przyda? Znalazłam to za mlekiem.
O tak! Dziękuję. Zamknij oczy. Sz. Oczy zmruż. Wissper z pomocą przychodzi znów. Brr, ale tu zimno, Fern. Fern? Myślałam, że cię zgubiłam.
<laughs> Wybacz, w śniegu trudno mnie zobaczyć.
<laughs> I dlatego się zgubiłaś. A wiesz, w którą stronę poszli?
Myślę, że tędy, ale może jednak tamtędy?
Potrzebna nam pomoc. Gertie, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Gertie, czy mnie słyszysz?
Wissper wzywa!
Wissper, ja cię słyszę.
Fern, to jest Gertie. Jest naprawdę wysoka.
Ja jestem Otis, jej ulubiony bąkojad.
Miło mi poznać. Jak możemy wam... Ojej!
Spokojnie!
Więc ja miałam spytać, jak wam pomóc.
Zgubiłam stado.
Jej rodzinę. Nigdzie nie można ich znaleźć.
Wszystko jasne. Wskakuj!
Jej! Stąd wszystko widać. Chodźmy tędy!
Hej, Fern! Dlaczego wy tak daleko podróżujecie? Fern? O, gdzie ona jest?
Tu jestem! Arktyczne lisy podróżują w poszukiwaniu jedzenia. Ale nigdy się nie gubimy.
Spokojnie, znajdziemy ich. To tam! Widzę, jak coś rusza się na wzgórzu.
Naprawdę coś tu widziałam.
O, zjadłeś ją. Nie udawaj.
Wcale nie. Sama musiała wskoczyć do wody.
Ha! To czemu twój oddech pachnie rybą? A? O, <laughs> ho, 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 witajcie.
Witajcie! Widzieliście stado arktycznych lisów?
Właściwie to widzieliśmy, prawda, Bert?
Pobiegły tamtędy.
Nie, Bert, raczej tamtędy.
Ha, zdecydowanie tamtędy, Barry.
Na sople, przecież tamtędy.
Tamtędy!
Tamtędy!
Ruszamy?
Chyba powinniśmy.
Ależ tamtędy!
Nie, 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 tędy.
O nie!
Zobaczcie, jakie ślady zrobiliśmy. No tak! Fern, już wiem, jak znaleźć twoje stado. Są ślady arktycznych lisów.
Ale ich dużo! Hurra! <laughs> Gdy na śniegu jesteś sam,
Śladów szybko szukaj tam.
Lis arktyczny biały jest.
Mamy ślad, nie schowa się. Trop urywa się tutaj. Ale gdzie to stado?
Muszą gdzieś tutaj być.
Mamo, tato, Freddy!
To nie do wiary.
Och, Fern, o, myślałam, że nie wrócisz.
Łatwo jej nie zauważyć.
<laughs> Dziękuję za pomoc. Zgubiłam się, ale miałam przygodę.
Powodzenia! Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Och, Wissper, nie strasz mnie tak nigdy więcej.
Wybacz, mamo. Czy to tego tak szukałaś?
Mój bilet! A gdzie on był?
Tutaj! To było jak szukanie stada arktycznych lisów w śniegu.
Wissper, Wissper.
Juhu!
Wissper, Wissper.
Oczy zmruż, bo Wissper pomogła już.
Wissper, Wissper. Wissper, Wissper.